Dobra, świat wirtualny. Cały czas się będziemy go czepiać. Będziemy, bo to jest mój wykład i mam ich dość. Mam ich dość, chcę normalnie żyć. Chcę normalnie mieć pieniądze i móc się tym cieszyć. Tak? Oni już tak bardzo wryli nam się wszyscy w głowę, że przestaliśmy zadawać do cholery pytania. Już nawet nie mamy wątpliwości. Chcesz bobo? Chcecie bobo? Chcecie zyski? Nie ma. Haram. Kota sobie możesz kupić. Koty są fajne, są miłe, przyjemne. Wiecie, ile jest w internecie? Ja nie mam nic do kotów, tylko o, chodzi o narrację, rozumiecie? Wszystko teraz, żeby było miło, spokojnie. <laughs> Kojarzycie Second Life? Możecie sobie kupić wirtualne krzesło. Już krzesło ewoluowało z tego najstarszego mebla do krzesła, które kupujesz wirtualnie, za wirtualną kasę, ale go nie ma. I siedzimy w domu, siedzimy oszaleni, nasze biznesy jakoś tam się kręcą, nie spotkaliśmy ludzi, tak jak ja was dzisiaj spotkam i dacie mi potem feedback twarzą w twarz. Czy to było dobre, czy to było niedobre, wszystko jest wirtualne stało się, nie? Ale patrzcie, jaka ładna. No nie chcecie od korporacji kupić? No patrzcie, jaka jest ładna, jak się uśmiecha. Standardowe procedury, oni zebrali wszystkie informacje, żeby dowiedzieć się, co się podoba. Drogie panie, nie mam mężczyzny, wybrałem, jestem po prostu chłopem, nie? Wiedzą dokładnie, co się ludziom podoba. Oni wiedzą, przeanalizowali wszystkie dane, wiedzą, jak mieć naszą uwagę. Mają nas za mordy. Korporacje nie wiedzą jeszcze do końca. Moim zdaniem korporacje dopiero się uczą. W Polsce uczą się może, może dziesięć lat, jak zbierać nas dane i informacje. Zbierają ich, jest ich bardzo dużo i wykorzystują przeciwko nam. My od tego szaleństwa, które tu się odbiega, możemy uciec tylko i wyłącznie do relacji bezpośrednich. Tam, gdzie nauczyliśmy się od dziecka zachowywać, gdzie wiedzieliśmy, jak robić interesy, jak walczyć o swoje. Nie jesteśmy w stanie tego powstrzymać, to prawda. Nie jesteśmy. Ja was nie namawiam do tego, żeby nie używać internetu. Tylko i co? Ziorro! <laughs> Słuchajcie, nie mogę się powstrzymać! To jest mój mem! Ziorro! Tak jest. Jeśli wy się nie będziecie wszyscy razem ze sobą łączyć, nie będziecie dzisiaj się integrować, to przygotujecie taki świat dla swoich dzieci, jakich teraz mają, jak teraz mają dzieci. Po to my dzisiaj tutaj rozmawiamy. Po to się spotykamy. Teraz rządzi pokolenie moich starych. Patrzcie, co oni zrobili. Już nie wspomnę w ogóle prywatyzacji Donalda Tuska, wszystkich innych. Teraz Zorro! Zorro chyba dawał biednym, tak? Kradł bogatych, dawał biednym. Przeżywał przygody. Ja nic do kościa nie mam. Ale rozumiecie, o co chodzi, jeśli wy się nie połączycie, tak jak tutaj jesteście, z następnymi ludźmi inteligentnymi, którzy nie marnują swój czas na głupoty, tylko przyjechali tutaj w sobotę i im się coś więcej chce, to znowu przygotujemy im świat taki, jaki teraz jest. Wirtualny. Chcecie żyć w wirtualnym świecie? Szybko. Co trzeba zrobić? Przygotować plan. Przerobiliśmy mema, tak? Przygotować plan. Do tego, w jaki sposób będziecie chcieli promować swoją firmę bezpośrednio twarzą w twarz z innymi ludźmi, bo do tego trzeba się przygotować. O tym jest w książce, będziecie mieli do mnie numer telefonów, bo potem, jak będzie ktoś potrzebował, mogę, mogę dać, ewentualnie dziewczyny w jakiś sposób sobie znany, magiczny dadzą. Mogę wam powiedzieć, jak się do tego przygotować, jak się zaadaptować. Overcome. Co to znaczy? To było jakby z, Przezwycięży. Kto to powiedział? Wspaniały człowieku, dziękuję. Przygotujecie plan i będziecie sprytniejsi od innych, bo inni dalej będą siedzieć w domu pod maseczkami. Połączenie dwóch rzeczy. Synergia, yin i yang. Będziemy działali zgodnie z tym, co normalnie nauczyliśmy się jako młodzi ludzie, czyli żeby żyć i się spotykać, ale będziemy też w świecie wirtualnym. Trzeba te dwie rzeczy połączyć. Jak pójdziesz na targi, spotkasz gościa, na przykład poznamy się, polubimy się, to ty musisz mieć stronę internetową, to ty musisz mieć swojego fanpage'a, to ty musisz mieć swoje filmy promocyjne. To nie chodzi o to, żeby się odciąć od internetu. Chodzi o to, żeby go odciąć od sfery prywatnej. Więc połączenie tych dwóch rzeczy. Połączenie technologii w służbie twojej firmy. Ale początek, ta inicjacja musi być twarzą w twarz z innym człowiekiem, żebyście mogli nawiązać relację i żebyś tego albo polubiał, albo nie polubiał. Wykorzystamy to. Targi, w moim mniemaniu, mają być połączeniem właśnie tych dwóch procesów. Czerpmy, ile będzie tylko się dało z nowych technologii, żeby mieć z niej ogromną przyjemność. Żeby mieć możliwość dotarcia do ludzi takich, jak na przykład mieszkają w Chinach, jak mieszkają w Dubaju. Normalnie nie mielibyśmy szans, żeby z nimi podyskutować. Pojedziemy na targi, poznamy ich, nauczymy się kultury, wiemy już, że Niemcy tłuką w stolik, cholera, wcześniej było wiadomo po co, teraz wiemy, wykorzystamy to w taki sposób, żeby ta technologia narobiła nam jeszcze więcej kasy. I nieważne, czy to jest bitcoin, yuan, czy to są polskie złoty. Chodzi o to, żeby się nie, nie wypierać tego, co nadchodzi, bo to się nie, nie zmieni, bo oni cały czas będą... <laughs> Pójdę za to do więzienia. To się nie zmieni. Musimy się po prostu do tego przyzwyczaić. Musimy być przygotowani na to, żeby nawiązać relacje. Popatrzcie, my od roku siedzimy na tyłkach. Kto z was chodzi na siłownię systematycznie? Otwarte są w ogóle? A wiecie wszyscy, jak jest ciężko wrócić po roku niećwiczenia do treningów? Jakie spadki się pojawiają, jak organizm jest niewydolny, jak wszyscy nie są przygotowani do tego, żeby ponownie ćwiczyć. Wy prawdopodobnie nie jesteście przygotowani do tego, żeby znowu się spotykać biznesowo. Potrenujcie to, będziecie musieli się przygotować, bo nadchodzi nowe otwarcie. <clears throat> Nowy ład. Jestem przerażony, ale tak właśnie jest. My musimy się przygotować. Ci, którzy ćwiczyli od stycznia, nawet w domu, będą lepiej wyglądali na wakacje niż ci, którzy zaczną ćwiczyć, jak otworzą. O ile przed wakacjami otworzą siłownię. To jest przerażające, ale tak właśnie jest. Wy musicie się przygotować do spotkania z ludźmi, żeby mieć wizytówki, żeby mieć o czym do pogadania, a przy okazji, żeby być przygotowany też technicznie. Bo nie sztuką jest założyć fanpage'a, ale go nie wypełnić. Nie sztuką jest mieć Twitcha, ale nie mieć żadnego w ogóle kontentu, tak samo jak na Twitterze. Te dwie rzeczy będą wymagały od was, żeby się przygotować. I to jest już czas. Macie być cholera bogaci, to jest tylko preludium, ale zrozumcie, że tacy ludzie jak ja wam kibicują jak cholera. Bez was nie dam rady. Jestem sam. Na początku widzieliście zdjęcie z moimi przyjaciółmi. Ja sam bym nie dał rady tego robić. Nawet gwoździa nie potrafię wbić. Ja żadnego stoiska nie zbudowałem. Mam od tego stu dwudziestu chłopa, którzy są o wiele lepsi w tym aspekcie ode mnie. Ja koordynuję, oni budują. Sam jesteś nikim. Nikim, niczym. Zbierasz się w parę, jest świetnie. Zbierasz się na targach w innych, co pletą koszyki wiklinowe i stanowicie od razu grupę. Potem jest grupa nacisku, potem jest konsorcjum, potem robicie gigantyczną firmę i macie możliwość i siłę nacisku. Do tego was tutaj namawiam.